Przy pełnych trybunach rywalizowali druhowie podczas gminnych zawodów sportowo-pożarniczych, które rozegrano na stadionie w Golinie. Wzięło w nich udział osiem jednostek z terenu gminy. Dopisała pogoda i atmosfera.
W ramach e, ćwiczeń zawodów sportowych pożarnicze przeprowadzamy po okresie przerwy pan, związanej z pandemią e, również remoncie tego stadionu. Była remont kapitalny, bieżnia, również trybuny, ale również cały obiekt e, przejrzał. Zresztą jak sami Państwo widzą, dojrzał do tego, żeby przeprowadzać tego typu zawody. W dniu dzisiejszym wystartowało i w trakcie zawodów jest uczestniczą osiem jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. To jest Golina, Spławie, Ślibusz, Przyjma, Kawnice, Rosocha, Węglew. Nie startują tylko jednostki O S P Adamów i O S P Radolina.
Druhowie rywalizowali w sztafecie oraz bojówce.
Oprócz drużyn seniorów, oprócz grupy A mężczyzn startowały cztery drużyny młodzieżowe, trzy drużyny chłopięce, w tym jedna mieszana oraz drużyna e, dziewczęca. Cieszy mnie to bardzo, jest to integracja strażaków z terenu naszej gminy, jakby nie patrzeć, współpraca, dobra zabawa, fajna atmosfera i o to w tym wszystkim chodzi. Uczą się przede wszystkim zdrowej, zdrowej rywalizacji, zdrowej sportowej rywalizacji, integracji między sobą, integracji między jednostkami, bo tak samo jak na działaniach ratowniczych musimy wszyscy współpracować razem, tak samo tutaj jest ten element rywalizacji, natomiast wszystko, chodzi o to, żebyśmy się dogadywali między sobą. A czego się uczą? No, jest, są to różnego rodzaju konkurencje. Jest bieg sztafetowy oraz rozwinięcia bojowe zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. Są oczywiście nawiązania do, do pożarnictwa, także łączenie węży, łączenie węży ssawnych, dorośli lanie wody, odpalanie motopompy, dzieci też wiązanie węzłów między innymi, lanie wodą z hydronetek, także no jest tych atrakcji dosyć sporo.
Wśród chłopięcych młodzieżowych drużyn pożarniczych pierwsze miejsce zajęli druhowie z Przyjmy. Życzenia tyle samo powrotów co wyjazdów wszystkim strażakom z terenu gminy złożył burmistrz Mirosław Durczyński.
Ważne jest to, żeby potrafili cieszyć się z tego, że są strażakami, bo to jest ochotnicza praca. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest bardzo ważne, żebyś, żebyśmy cały czas włączali się w modernizację nie tylko sprzętu pożarniczego, ale również strażnic, ponieważ są one częścią również spraw związanych z lokalną społecznością. Mówię tu o zebraniach wiejskich, jak również funkcjonowaniu rad sołeckich.
Pierwsze miejsce w rywalizacji zajęli druhowie z O S P Przyjma. Na drugim stopniu podium stanęli strażacy O S P Kraśnica, natomiast na trzecim druhowie z Goliny.